Witam wszystkich entuzjastów złotych monet bizantyjskich na kanale Złoto Bizancjum. Dziś w poszczególnych filmikach zaprezentuję pięć filmików, w sumie sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu domów aukcyjnych z oferty jesiennej, sześciu domów aukcyjnych yy, złotych monet bizantyjskich wybranych przeze mnie najciekawszych aukcji. Pierwszy będzie Antykwariat Numizmatyczny Michała Niemczyka, polska aukcja. Aukcja trzydziesta szósta, sesja trzecia, rozpoczyna się od dwudziestego września. Dwie monetki zawiera złote, ciekawe. Kolejną aukcją jest aukcja Salonu Numizmatycznego Mateusza Wójcickiego, która to jest dziesiąta jubileuszowa akcja, która się rozpocznie właśnie pierwszego października. Złoto Bizancjum liczy tutaj mocną bardzo grupę, trzydzieści jeden monet, niektóre bardzo ciekawe. Aukcja rozpocznie się tych złotych monet piątego października, trzydzieści jeden sztuk, to o tych opowiem w osobnym filmiku. Kolejną zamykającą peleton polskiej aukcji będzie gabinet numizmatyczny Damiana Marciniaka, aukcja dwudziesta druga jesienna, która się rozpocznie ósmego października. To jest naprawdę petarda, jeżeli chodzi o polskie aukcje, jeżeli Bizancjum na polskim rynku. I kolejną aukcją będzie już aukcja zagraniczna Roma Numismatic, która zawiera sześćdziesiąt jeden sztuk z pięknych, z rzadkich, różnych złotych monet bizantyjskich. Kolejny przejdziemy do zacnego domu e, aukcyjnego Kunkera w Niemczech. Aukcja trzydziesty, dwudziestego szóstego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, a peleton zakończy niewielka, ale bardzo zacna kolekcja sprzed monet bizantyjskich, która właśnie pójdzie pod młotek w Monako trzynastego października, więc yy, gdzieś zamieszczę sześć filmików, każda dom aukcyjny będzie miał swój osobny filmik, także będziecie mogli sobie wybrać, co Was najbardziej ciekawi. To do usłyszenia.